Czołem, y, mam mini dzisiaj. Y, no i taki przypadeczek, przypadeczek, nie przypadeczek, no wymiana tarcz klocków z przodu. Y, no i bardzo ważna rzecz, mianowicie po całej wymianie y, ten oto czujnik, który jest włożony do klocka, ale tylko, y, tylko od strony kierowcy, musi zostać wymieniony. Ja mam dzisiaj maile zakupiony, nie wiem, koszt około pięciu, pięciu dych. Czujnik, wiadomo, wkładamy do klocka. Gdzieś tam jest na niego miejsce. Później sobie musimy odczepić tutaj nadkole z jednej spinki, z, od spodu z osłony silnika i kabel jest tutaj na zaczepie, jest wrzucony, tutaj jest połączony z tym. Od czujnika A B S u idzie sobie tędy, wchodzi sobie tam i tam one się łączą. Jest zarówno od A B S u i miejsce na ten drugi. Tak to wygląda. Od drugiej strony nie ma czujnika, tylko z tej strony jest. I po całości, po wymianie musimy sobie zrobić tam resecik. Za chwilkę pokażę. Po zmianie wsiadamy sobie do samochodu. Zapłonik. Trzeba zamknąć drzwi, bo będzie się darło. Yy, trzymamy sobie to, ten trip. pięć sekund około. Teraz przyciskiem na manetce przytrzymujemy reset. Przytrzymujemy jeszcze raz pięć sekund. Pojawi się zegarek. No i mamy y, zaadaptowane nowe klocki, nowy czujnik. Y, no i jak widać czterdzieści sześć tysięcy możemy na nich zrobić. No, jeżeli założyliśmy jakieś tam klocki marki MacGyver tak zwany lub innych podobnych zamienników tanich, to no, na pewno tyle nie zrobimy. Ja założyłem tutaj komplet T R W. Yy, widzimy niski przebieg, więc tarcze były jeszcze oryginalne, klocki już nie, już ktoś się zmieniał, ale, ale dojeździły do końca tak naprawdę. No i z całych tych rzeczy, no to yy, cała obsługa tutaj mini jest też z tego poziomu tripu. Musimy przytrzymać. Yy, mamy olej, dzisiaj też był wymieniony, także inspekcja jest na czternaście. Yy, Mamy tutaj cały ogólny serwis przedłużony na sześćdziesiąt. Tutaj daty serwisowe, te klocki, klocki tył na sześćdziesiąt aż ustawione. No i powracamy do olejowego, wiadomo. Jeżeli chcemy z tego wyjść, to po prostu chwilę wystarczy poczekać i samo nam się wyłączy lub wyłączyć zapłon.